Siema, dzisiaj gramy w Gorilla Taga, dzisiaj jest z nami Oli Ali. I więc tak, ja to wszystko przeczytałem.
No, dzień dobry, siema.
Eee, speedrunujemy! Wow, nic się nie zmieniło! O, nowe kosmetyki. Wow, co to jest? Dlaczego to jest moja twarz? Ej, jest Skull i Sprint! Jest ten stary update!
O, o, o!
Wow, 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 wow! Dlaczego to jest moja twarz? Hey guys, it's me, K nine.
Nia, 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 nia.
Actually, dwa plus dwa równa się dziesięć! Actually!
Ej, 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 Fidelec, Fidelec. Europa, pa, Europa, pa.
Welcome in Europa!
Ten garnitur.
Dlaczego? Nie, nie, ja to zdejmuję, ja to zdejmuję. O, dlaczego tu jest mój face reveal? O, ej, tego wcześniej nie było, jakby tego nigdy nie widziałem.
Masz strukaczkę?
Co? Technologii! Najpierw patrzę tego Paint Brawla, bo ja grałem tylko w Brawl Starsa.
Chłopie, co?
Wow. Fajne.
To jest? A, bo tak.
To jesteś ty. Wow!
Ktoś się ubrał na praktykę.
Wow! Wow!
Du, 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 du.
Znajdź mnie, jestem kartonem, schowam się gdzieś, musisz mnie znaleźć. Nigdy mnie nie znajdzie. Znajdź mnie! Actually, dwa plus dwa równa się pięć, actually.
Ej, taki garnitur ma.
Ej, stary, popatrz na to, popatrz, popatrz. Puh, puh, jak w ogóle...
Ej, synchronujesz!
Bo musisz popatrz.
Dawaj, dawaj! Strzelaj, strzelaj!
Balony dodali! Ja lubię balony! Dodali balonkę! Dobra, a, coś mnie swędzi, coś mnie swędzi.
Jak się synchronuje?
Jestem panem dyrektorem i dostajesz właśnie ode mnie dwie pały i uwagę, i dostajesz kabanosy. Balony dodali! Dodali balonki!
Eee, eee, to to...
Balon! Balon! Mam balona! Dlaczego tutaj cały czas puszczają moje face reveale? Wow! No faktycznie takie back to school. Mam jabłko. Ej, chcesz gryz?
Patrz na to. Jedz to całe i patrz.
Ej, takie to niedobre, takie. Wow, mam buty.
Podoba mi się.
Jemy soczek.
Ja. Co ty?
Nachlapię ciebie tą wodą, nachlapię ciebie tą wodą, nachlapię ciebie tą wodą. Mam plecak! Ej, ten plecak można złapać.
Minigun!
Wow, to, to, to jestem ja w przyszłości.
Co jest?
Do biegu, gotowy start! Wow, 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 wow. Ale się to rusza, ale to się gibie. To chyba już wszystko sprawdzone w tym update'cie. Chociaż nie wiem. You spin me right now, baby, right now, like you in this and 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 tu, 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 tu.
Co jest?
Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Ręka mnie już boli i nic nie zmienili. Korki można wyłączyć i wyłączę. Więc to by było na tyle z tego filmu.
Więc to by było na tyle z tego filmu. dwa plus dwa równa się pięć, jak trzy.
Więc to by było na tyle z tego filmu. Dziękuję wam wszystkim za oglądanie. I trzymajcie się. Pa, pa.